No Milka, przywitaj się. Przywitaj się ładnie. Co? No, gdzie jest piłeczka? Nic jej nie ma, tak? Nie ma tam nic? Milka, tutaj, zobacz, tu masz. No dawaj. <clears throat> Przywitaj się z publicznością. No. Chodź, chodź Milka, chodź. No nie będziesz cały czas leżeć, tylko na kocu. Tak? Chodź. Ty leniu. Chodź, leniu. Uwaga, będę ją brać na ręce. Okej. A chodź. Moja psiusia. I bierzemy z powrotem aparat do ręki. Mój kwiatek. Nie wiem, czy dobrze widzicie, bo ja nawet nie widzę. O, idziemy, Milka. I kop na kanapę. Co ty taka zleniwiona dzisiaj? Tu nie możemy być, bo tu jest ciemno. Chodź. Idziemy stąd. Milka. Chodź. O. Chodź, ty moja ty. Uwaga, jest do góry nogami ekran. O, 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 o. I jesteśmy. I... Milka. No pokaż się publiczności, jaka ty fajna jesteś. Chwila, muszę trochę wyczyścić. Dobra. Milka. No. Włożyć ci tu kostki? Chodź, idziemy do kuchni. Chodź. Chodź, Milka. Chodź. Chodź, damy patyczek. Chodź. Chodź, damy patyczek. Chodź. No chodź. Chodź, dostaniesz patyczek. Milka. Milka. No chodź. Chodź, dostaniesz. Chodź. No chodź. Milka. Chodź, dostaniesz patyczek. Chodź. Chodź, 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 chodź. Do kuchni, do kuchni. Milka, chodź. No zobacz, jak tu ciemno, no. Chodź, chodź tu.
Nie, to nie. No właśnie. Teraz szukamy patyczek. O ludzie. O. Idziemy jeszcze taką kostkę. Krok. Pedigree. O, oj, przepraszam. I Milka już. O, no, Milka już jest zadowolona. <laughs> No Milka, dawaj. No trzymaj to. O, pięknie. Ucieka. O, zaraz jej damy taki patyczek. Oj, nie widać. Jest to ciemno. Chodź tu, tutaj Milka. Palimy światło, może będzie jaśniej. Co? No jedz. Gdzie masz kostkę? No jedz. Tu. O, taki patyczek jej zaraz damy. Że ucieka nam tam, gdzie jest ciemno. Jedz, jedz. <laughs> Jak kłapiesz gębą, Milka. No. Już zjadłaś, tu jest jeszcze. Tu. Tu. Tam masz. No, najpierw to musisz zjeść. Bo jak tego nie zjesz, to nie dostaniesz patyczka. Musisz to zjeść. Słyszysz? Najpierw musisz to zjeść. Już. Zjadaj, zjadaj. Zjadaj to. Milka, uwaga, muszę na chwilę położyć aparat i jej dać to do gęby. O. Tu. Milka, bo zrzucisz aparat. Milka, nie zasłaniaj obiektywu. No, nie ma. Tu. Otwieramy pyszczek. Milka, tu. Nie, to nie. Ups. O, zobaczcie ją, zobaczcie. Ile może wstać?
O! Dawaj. Odgryzła. Ty, ty, ty. Gdzie tam masz zęby psina? No. No, odgryzaj. <laughs> Jaka mina. Oj, moja kochana. Niestety, ale nam się zaraz rozładuje aparat. Chodź. Chodź. No, Milka, zrobisz coś ciekawego jeszcze? Zobacz, tu jest kostka. Czy pół kostki. O. No jest. Dawaj, dawaj. Tu jeszcze kawałek. <laughs> No chodź. No chodź. Bo zgaszam światło. Ciemno. Chodź. Sio. Idziemy do pokoju. Do pokoju. Gdzie ty mi? Milka. Już. Tu jest zimno. O, wstawaj. <laughs> Oj, Milka, Milka. Tu jest najjaśniej. No, Milka, pożegnaj się ładnie. Bo już będziemy kończyć. Wiesz? Jeszcze trzeba dać naszej psieni buzię. K. No. No co? Już? Koniec? Milka? Tak? Jeszcze tylko się pożegnamy z państwem. <clears throat> Pioseneczką. O ludzie, ile się reklam nawłączało. No bo nie będziemy już włączyć pioseneczki. Tak? Nie będziemy? Pożegnaj się. Milka.
Pożegnasz się? No już moja kochaniutka, tak. No, żegnamy się z Państwem. Ojej. Już się żegnamy, tak, Milka? Powiedz do widzenia. Powiedz do widzenia. Milka. Powiesz? Hał, hał. To żegnamy, Milka. Pożegnaj się. Pa, pa. No dobra. Cześć, piona, Milka. Piona. Piona! Dobra. Cześć.